Co coś ty wiesz o najnowszych sekretach w Avatar World? Mamy kolejne nowości, tam cały czas coś nowego dodają, a mało tego, Kitek znalazł takie sekrety, że po prostu nie uwierzycie, a więc lecimy! Włączamy Avatar World, słuchajcie, tutaj jest nowy dodatek, ten kociakowy tutaj jest nowiutki!
W końcu go puścili, on wcześniej był cały czas zamknięty, że nie dało się do niego wejść, a w nim są super triki.
Jej! Tak! Ile mi pisaliście właśnie o nim, więc dzisiaj robimy o nim odcineczek. Matko, to jest ławeczka w kształcie...
O, gdzie? O, hot doga, to jest hot dog, tak?
Nie, to nie jest hot dog.
O, dzień dobry, jestem już tutaj.
Witamy was, dobra.
Gdzie jestem? Halo?
No za mną jesteś, no.
Uuu, znalazłem się, dobra, słuchajcie, pokażemy wam wszystkie triki, jakie znajdują się właśnie w tym oto dodatku i zrobimy naprawdę mega, mega rzeczy, wyklujemy jajka, a na dodatek lego.
Uuu. No dobra, nie ma na co czekać, zaczynamy.
Zacznijmy od tego, że będziemy potrzebowali na pewno tutaj, myk, to jak to się, to nie, czekaj, czekaj, no jak to się otwiera?
Tu jest jakaś włóczka. Może na tą włóczkę weź naciśnij.
No o, to się, to się da otworzyć na pewno. Weź postaw na tym, na, na tym kogoś.
Kogoś?
Tu tak, na pewno sto procent to się da otworzyć.
Dobra, yy, chodź, pomożesz mi, dobra, dzięki.
Pod tym są specjalne rzeczy, albo trzeba jakoś klik.
Czemu ona ma ogon? A no tak, bo można mieć.
Bo to ona jest bobrem, nie, szopem. To się na pewno da zwinąć. Zauważyłem, że czasami mam problem z otworzeniem takich różnych rzeczy.
Ostatnio miałeś problem, bo się po prostu ścięła gra.
Aha, no to widzicie.
Mi się wydaje, że się ścięło.
No nie.
Ostatnio tak już było.
No to słuchaj, to co, może szybki restart gry?
Dobra. Okej, podejście numer dwa.
Dobra, wracamy do gry i mam nadzieję, że teraz wszystko będzie elegancko działać.
Ja też mam nadzieję.
Chyba sobie żartujesz.
Eee.
Nie, no daj. O, no widzisz.
Czekaj! Trzeba było pociągnąć!
A mówiłaś, że pociągnęłaś za to.
No ciągnęłam!
Dobra, pierwsze co, zbieramy wszystkie te gwiazdy, ponieważ te gwiazdy są właśnie...
Włóczka! Te gwiazdy?
Tak, i potrzebujemy chyba pięć sztuk gwiazd.
Potrzymaj.
Proszę dać muffince nożyczki do ręki i właśnie te włóczki. Gdzie ty jesteś?
Ojeju!
O, dobra.
Co ja robię? Dobra, chodź tutaj, moja droga. Mam ci dać te nożyczki i tą włóczkę, tak?
Tak, jedną albo drugą. W tym momencie możesz stworzyć żabę albo jednorożca.
Żaba! O ja!
To jest żabcia!
Ale sztos!
I różową żabcię też pewnie będziesz mogła.
Ej, ja bym chciała kiedyś zrobić różowy dodatek w... Nie masz żabki.
O, ale jest jednorożec. Jednorożec. Mamy go, dobra.
A już nie mam tej włóczki, rozumiem?
E, nie. A weź daj tą żabę do ręki. Pytanie, czy będziesz mogła znowu z nią przerobić?
Nie, oby nie, to jest żaba.
Nie da się. No dobra, nieważne, słuchaj.
Zrobimy żabowy dodatek, co wy na to? Piszcie w komentarzach.
Tak, żabi dodatek, żabi odcinek z żabimi dodatkami. Teraz szukamy wszystkich tych właśnie gwiazd. Kolejna gwiazda, z tego co kojarzę, jest tutaj.
Uuu, jej! Dobra, potrzymaj, dzięki.
Ej, ty, czy ten kociak się wspina do góry, jak mu zdejmujesz rzeczy?
Tak.
Zdejmij mu rzecz.
A może położyć właśnie? <gasps> Tak! On pod wpływem ciężaru!
<laughs> Ale to jest kozackie.
No.
I teraz tak, zbieramy, zbieramy jajka.
Zostaw.
Wszystkie jajka, które spotkasz, trzeba zebrać.
O. A on mnie... O matko, przecież on mnie może ukąsić.
No nie może cię ukąsić, no on cię teraz lubi, bo wziąłeś mu jajko chyba. To nie powinien cię lubić, dobra muffinka.
Super.
Co to są? To są światła?
No.
Ej, może tu jest jakiś trik ze światłami?
Pewnie tak.
Dobra, nieważne, to zostawimy sobie na później. Tu jest marchewka, a w marchewce...
No właśnie próbuję ją otworzyć.
Ej, tu jest do otworzenia marchewka, jak chcę otworzyć tą marchewkę, widzowie. Na pewno jest jakiś trik na otworzenie tej marchewki. No nie! Przyprowadź tu muffinkę, ponieważ tutaj będzie tajemniczy sekrecik. Odstaw muffinkę trochę na bok. O, o, i teraz myk, myk, klikaj w jajo.
Ła, ale wielkie.
Jajo!
Prezent i to jest jajo.
Dobra, i to jest właśnie informacja, która daje ci możliwość wyklucia właśnie tych jajek. Dobra, daj tak, dawaj, dawaj pierwsze jajko.
Mogę tutaj?
Dobra, no.
To będzie wąż.
I co jest? Czemu to się nie śni?
dwadzieścia cztery godziny.
No bez przesady, nie będziemy tyle czekać.
Ja wiem, tu możemy zrobić noc.
Dawaj, gdzie jest noc?
Może wyjdźmy.
Nie, nie, to miałeś gwiazdy.
I tutaj bym kliknęła. Poczekaj, patrz, teraz klikam na noc, klikam na dzień i spróbujmy jeszcze raz. Lis, lis. O, tu jest gwiazda.
No wiem, właśnie chciałem ci powiedzieć, żebyś ją wzięła. I teraz ją tu włóż. Tu, tu, o.
Gdzie? Tu. <gasps> Tu mam je powkładać.
Tak, dobra, tylko że trzeba w odpowiednie chyba miejsca włożyć. O.
Aha, no faktycznie masz rację.
Dobra.
Nie wykluło się.
Dlaczego się nie wykluwa?
Czyli po prostu ma minąć chyba normalnie dwadzieścia cztery godziny.
Nie, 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 na pewno nie.
No tu jest tak napisane, no.
Muffinka to tak nie działa, sto procent nie.
Jak to nie działa?
No nie działa, może trzeba inne.
Jest tak napisane.
Dobra, słuchaj, Muffinka, zacznijmy od tego, że mamy dwie gwiazdki, tak? Proszę te gwiazdki ułożyć, tu jest żółw.
Trzy mamy już.
No to proszę ułożyć wszystkie gwiazdki w odpowiednich miejscach. I teraz musimy iść i tutaj, oj, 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 gdzieś tu jest szprotka. Proszę odwinąć szprotkę. I tutaj, i weź na pewno ten klej i to jajko.
Uuu. To się nazywa szprotka?
No nie wiem, to są szprotki w tym się tak, to, to, to tak, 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 to żółte to jest specjalne.
Taki klej, to żółte? Czekaj, bo mi nie starczy ręki, wezmę na razie tyle.
No właśnie widzę, Muffinka, mamy problem dzisiaj.
A mogę dwa jajka naraz hodować, myślisz? To jest szprotka.
No, że szprotki w oleju się w takim czymś trzymało, no i to też trzeba wziąć i dać muffince, bo to będzie na później potrzebne.
I to?
Bo tu jest tyle trików. O, i to muszę, ta muszla jest też w tamtym pojemniku, w tym pojemniku jest.
Muszelka. Była. Idzie. O, patrz! Po dwudziestu czterech godzinach mogę zrobić kolejne rzeczy z tej włóczki.
O, ej, to można ile się chce żab.
To! I to zrobimy na pewno żabowy dodatek.
Daj muffince i teraz myk. O.
A mogę żabę? Kurczę, nie mogę. Ale mogę naszyjnik.
Nie, ale... No to zrób sobie naszyjnik z tego.
Ja, ale super, ładnie jest. Podoba mi się. Brakuje nam, Kitek, jeszcze jednej gwiazdki.
Teraz pojedziemy w tą stronę i tutaj podobno jest coś schowanego jeszcze. Wąż mi wyszedł z akwarium! I tu pod dywanem jest coś takiego. Nie wiem, do czego to służy. Wygląda to dziwnie. Patrz, tu jest u góry niebieskie jajo narysowane. Ej, nie da się wyjąć tego jajka. Dlaczego się nie da go wyjąć?
Mogę spróbować?
No, spróbuj je wyjąć. Może to się też ścięło.
O nie.
Na sto procent to już powinno być gotowe. Yy, teraz otwieramy marchewkę! Zapalić misia, zapalić to, zapalić królika i nie zapalić chyba tego trzeciego. To jest pierwsza, druga.
Tej nie zapalić i tej zapalić.
O, i chyba tą zapalić.
I teraz marchewkę?
I teraz? Nie działa.
Chyba coś źle zrobiliśmy.
Hmm, może gekona nie wolno zapalić.
Miś. To jest od drugiej strony, tak!
A, no to widzisz, no. Gek...
To musi być, czyli tego Gasia. Wow, wow, ej, widziałeś, co się dzieje?
O, wow, wow. No. A, jest otworzona kolejna gwiazda!
Ale sztos! I kolejny... Co to w ogóle jest?
I kolejne jajko, to jest jedzenie pewnie. To jest jedzenie pewnie dla tego osobnika, który wyjdzie nam z jajka, który nie chce się wykluć.
Okej. Okay. Ty, a tu?
I myk!
<gasps> Otworzyło się! A to jest perła?
Tak, i z tej perły możesz sobie zrobić naszyjnik.
No nie żartuj, co ja muszę jeszcze wziąć do niej w rękę?
Yy, tą, to ten klej, który wcześniej wzięłaś. Zobacz, możesz takie super rzeczy zrobić.
Nie ma żaby! Jak mogę zrobić fajne rzeczy, nie mając żaby?
No bo nie ma perłowej żaby muffinka. Dobra, zrobiliśmy kolejne rzeczy.
Dobra, zrobimy ośmiorniczkę.
No i słuchaj, teraz robi się największy problem. W tym momencie w sumie to trzeba byłoby wykluć te wszystkie jajka, a my ich jeszcze nie wykluliśmy. A nie wiem, dlaczego to nie działa.
Nie mogę nic tutaj zrobić, no Kitek, to nie działa.
Dlaczego to nie działa? To trzeba...
Może wyłączmy grę i włączmy.
Dobrze, włączmy grę i włączmy. Z tego też można coś zrobić. Zobacz.
Muszelka, muszelka.
Z muszelki. Ta muszelka była też szpro...
Tu.
chyba w tym.
O matko, żółwik!
Jakie to jest wszystko słodkie. Żółwika zrobimy.
Tak mi się wydaje, że żeby to ogarnąć, trzeba kombinować z dniem i nocą, ponieważ...
Moim zdaniem wyjść z gry i wejść.
Z... No, dobrze.
Ja spróbuję. Włączam po raz kolejny grę. I uwaga, chodzę. Proszę, proszę, wykluj. No co jest?
Nie działa to jajko. Może tak zmienili, że naprawdę trzeba dwadzieścia cztery godziny teraz czekać. Nie, to by było straszne. Ej, wyjdź.
No tak jest napisane, nie byłoby tak napisane, Kitek.
Wy... Dobrze, wyjdź z dodatku, muffinka, i zrób dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc.
Już tak robiłam.
Teraz musi zadziałać. Ja nie wierzę, że tak nie działa. Eee... Widzowie, jajko się zepsuło! Słuchajcie, z tych wszystkich jajek jeszcze brakuje nam jednego jajka. Wyrastają wam różne zwierzaczki, więc trzeba je po prostu w tym hodować. Dlaczego nam to tak nie działa, jak powinno? Nie mam zielonego pojęcia. Ale teraz lecimy. Leć w tamtą stronę, na pra- full na prawo. Jeszcze, jeszcze, do samego końca, do samego końca. Wyjdź na dwór teraz. I tutaj leć w prawą stronę. Tu też są kolejne sekrety.
Jajko!
O, no i kolejne jajeczko. Widzisz, to mamy czwarte jajko, którego nie wiemy, jak wyhodować. Tutaj do, same, do samego końca.
O, a jakie to jest słodkie ten billboard.
No, jest, jest cute. Tutaj potrzebujemy łopaty, ponieważ ten kotek zgubił kilka rzeczy. I żeby to wykopać, potrzebujemy lecieć do dodatku.
O.
Pamiętasz taki kamper?
No.
I tam właśnie w naszym aucie, w bagażniku jest specjalna łopata.
No.
Potrzebujemy tej łopaty i potrzebujemy muffinka.
Uuu. Chodź tu, muffinka.
Chodź do nas, zapraszamy cię.
Oj, przepraszam cię z tym jajkiem, mało by go roztłukła.
Oj, uważaj, bo tam są...
Nie usmaż tego jajka nad ogniem!
Ej, muffinka! Co ty robisz?
Przepraszam.
Jeju, musisz uważać, no.
Już wracam.
I wziąć łopatę i kopać to. Nie, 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 bez muffinki, bez muffinki, bez muffinki.
Potrzymaj tej. A, okej.
Samą łopatą.
Okay.
Tak? O, nie? Nie działa?
Nie, chyba nie.
To weź, daj, daj, daj muffince łopatę.
Jednak, jednak, muffina.
Jed, jednak jest muffinka potrzebna? O, działa, no, no mówię, że działa.
A.
I znaleźliśmy tu zabawkę chyba dla psiaczka, a tutaj chyba znajdziemy kupę.
Mówisz, że to kotek zgubił coś. No widzę, że tu jest kupa, bo to piesek zakopał.
Ej, co jest? I wydaje mi się, że teraz możemy oswoić psiaczka. O, możemy mu dać tą kostkę!
Słodka.
Ojej, czekaj, patrz, patrz! On nas teraz pokochał przez to, że mu daliśmy.
Ojej.
O, ja cię kręcę, ale słodko.
No, słodziutko.
Ej, ej, no to jest naprawdę sztos. Nie no, widzowie, ten dodatek jest naprawdę, naprawdę fajny. Zobaczcie, jakie są słodkie kociaczki.
Wejdź do środka. Zobacz, czy jajko się wykluło.
No właśnie, ja mam nadzieję, że się wykluło, bo jak nie, to będę dalej smutny. No gdzie?
No co jest? Ja chcę to jajko! Halo, bo ci zrobię jajecznicę z ciebie.
Nie, nie strasz go tam, tam jest żółw albo węg-, albo ten, yy, wąż, albo coś innego.
A patrz, a nie mogę kolejnego włożyć.
No nie, bo to musisz jedną wy-, wykluć, żeby włożyć drugie.
To musi minąć dwadzieścia cztery godziny.
Widzowie, no niestety, pokażemy wam chyba to w następnym odcinku.
Dobra. No tutaj czekamy na prezent.
Prezent, to jest prezent. <gasps> Tu będzie kiedyś prezent!
Tak, ale są prace remontowe, dlatego że jeszcze go nie ma.
Roz... Okej, ej, to jest sztosikowe. Ale tutaj trzeba znaleźć jeszcze gałązkę. I tutaj trzeba dać gałązkę, żeby otrzymać specjalny tajemniczy zamek.
Mam wziąć tą gałązkę.
Yy, a ta gałązka, już ci powiem skąd ją wziąć, bo to na pewno gdzieś trzeba pójść po tą gałązkę.
A to nie jest to?
Trzeba iść nad wodospad.
Kurczę, już myślałam. <laughs>
I to będzie chyba ten domek. Ten domek będzie wodospadowy. Ten domek, no to tutaj. I tu idziemy pod wodę i szukamy właśnie naszego, naszej gałązki. Żabcia tu jest!
Żabcia do naszego dodatku!
Żabcia tu jest! Dobrze, do dodatku. O, tu jest to, to, to potrzebujemy. Ten właśnie nasz yy, kor koralowiec to jest, koralowiec.
Czekaj, no daj muffinkę. Nurkuj, muffinka.
I to? Aha, chodziło ci o tą gałąź.
No, proszę. I teraz wracamy do tego.
Ja nie mogę z tobą, Kitek, żenada. Gałąź koralowiec. I do akwarium, rozumiem. Dobra, chodź do muffinka, zwiedzisz dzisiaj cały świat w Avatar World.
Tak. I teraz nie, no nie, nie, zostaw to.
Nie roztłucz tego!
No co ty robisz, Mufinka?
Opanuj się!
Za plakatem tym jest.
Mam to ustawić?
Nie, wyżej, za plakatem.
A.
Zwiń plakat rybki. I tu daj koralowiec. I teraz myk, tajemnicze rzeczy.
Aha. Wow! Ależ to, znam tutaj takie miejsce, że można sobie usiąść. O, meduza sobie tu usiądzie. Tak, bo nie mam kotka. Ej, najbardziej mi się podobał szczerze ten trik z tą marchewką, bo tam były sekrety, ale w sumie nie wpadłabym na to.
Weź ze sobą to wszystko, idź do swojego pokoju i idź się przespać.
Wiesz, że ja mogę tą rybą wyrazić emocje?
Co?
No, właśnie zobaczyłam, że mi się jakaś ryba wyświetla.
<laughs> Ej, to jest naprawdę fajne.
Wiem.
Może we weź to ze sobą.
Ale jak tego nie uniosę.
Jak to nie uniesiesz tak?
Nie.
No nie żartuj sobie. I tak, pójdźmy się przespać, bo jedyna możliwość chyba.
Teraz zdrzemnąć. Tutaj. I idziemy spać.
Mufinka i idziemy spać i teraz...
Wejdziemy, jest noc.
Właśnie, a może w nocy po prostu to zróbmy. Ej, też robiłaś w nocy?
Już to już robiłam. Tak.
Mufinka, ty jesteś zbyt dobra.
I wchodzimy tutaj. No i proszę Państwa, nic nie dało. <laughs> No i tym nieoptymistycznym akcentem kończymy ten odcinek.
No nie wiem.
Ja powiem wam, że ten podatek jest przeuroczy, jest tutaj mnóstwo zwierzątek i czekam, aż je wykluję. Wąż, wracaj tutaj, nie ukończ nas, dobra? A my słodziaki widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!
Pa!